Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w dziewiątym i ostatnim już odcinku z serii Misja Rodzinka Kirmowskich. Dzisiaj, tak jak zresztą mówiłam Wam to już pod koniec ostatniego odcinka, nie będę wykonywać żadnych zadań, nie będę wypełniać żadnych nowych stron. Wszystkie strony, które moim zdaniem pasowały do mojej simowej rodzinki, wypełniłam, zresztą razem z Waszą pomocą, także teraz je sobie wszystkie obejrzymy. Okej, moi drodzy, jesteśmy już przy książce Misja Rodzinka Kirmowskich. Tak jak mówiłam, dzisiaj nie będę już wypełniać żadnych stron, nie będę jej uzupełniać, e, tylko to jest właśnie taki dodatkowy odcinek, w którym przejrzymy sobie wszystkie strony wypełnione do tej pory. E, też zobaczycie, co na niektórych dodałam od siebie. Myślę, że fajnie będzie właśnie zobaczyć tak całą książkę e, w jednym filmie. E, na okładce nie zmieniło się zbyt wiele, nie zmieniałam okładki, pomimo że w środku książki autorzy sugerują coś takiego, żeby stworzyć własną okładkę. Ja tutaj jedynie dodałam nazwisko Kirmowskich nad literką I, taki mały zielony kryształek, sugerujący, że jest to rodzinka Simsowa i taka wersja okładki po prostu mi się bardzo podoba. Na kolejnej stronie, takiej tytułowej, dodałam tylko ich nazwisko, Kirmowscy, wyklejone z takich naklejek. A tutaj napisałam, że ta książka należy do MaryKateAn, czyli do mnie. Tutaj mamy strony z instrukcjami. I przechodzimy do drzewa genealogicznego. Jest ono, może Wam tu poprzybliżam niektóre rzeczy, jest ono narysowane ołówkiem, tak jak tutaj autorzy sugerowali, żeby zawsze można było coś zmienić czy poprawić. Na następnej stronie mamy kręgi rodzinne, które właśnie pokazują to, jak bardzo jestem związana z poszczególnymi członkami rodziny Kirmowskich, w zależności od tego, jak blisko tego mojego kółeczka oni zostali umieszczeni. I tutaj przechodzimy już do rodzinnego albumu. E, uwielbiam te strony, myślę, że wyszły bardzo fajnie. Też spróbuję Wam je pokazać e, z bliska. Tutaj mamy e, oświadczyny Julii i Michała, e, Dzień Śnieżynki, rodzinkę latem, zdjęcie z fotobudki, Biankę i Mikołaja na randce, e, ślub Julii i Michała, ślub Raquel i Mateusza e, oraz ślub Bianki i Mikołaja. To jest taka bardzo ślubna strona. E, dalej mamy narodziny Virginii, Julię i Michała z Zapatrzonych Gwiazdy, Julię i małego Dastana e, oraz dwie fotografie przedstawiające obecną rodzinę Bianki oraz Virginię z Roxy w ich nowych miejscach zamieszkania, o których, tak jak mówiłam, na razie Na razie nic Wam nie powiem. Jeszcze z daleka rzut okiem na ten album, bo myślę, że wyszedł bardzo fajnie. Następnie mamy pierwsze wspomnienie właśnie związane z serią. Tutaj Julię w pierwszym kadrze, jaki pamiętam z filmu, oraz Julię jeżdżącą na rowerku, ponieważ to właśnie bardzo dobrze pamiętam, jak ona jeździła na tym swoim rowerku na samym początku. No i krótki opis tego. Te strony wyszły tak bardzo uroczo i słodko i bardzo podoba mi się, jak wyglądają. Dalej mamy strony, które przedstawiają e, rodzinę Kirmowskich podczas posiłku e, dosyć dawno temu, e, czyli podczas e, pierwszych urodzin Mateuszka, który jest tutaj trzymany na rękach Julii. E, On wtedy z niemowlęcia stawał się małym dzieckiem i bardzo urocze zdjęcie również. Na następnej mamy rodzinę Kirmowskich podczas kolacji obecnie. To pamiętacie, specjalnie urządzałam im kolację, żeby zrobić to zdjęcie. Myślę, że to wyszło całkiem fajnie. E, Tutaj z brzegu też wypisałam, kto znajduje się na zdjęciu. Kolejne strony są to strony z przepisami. One zostały ozdobione takim wycięciem na brzegach. Dzięki temu wydaje mi się, że wyglądają jak, e, nie wiem, właśnie jakiś taki stary zeszyt z przepisami. Może tutaj przepisów za bardzo nie ma. Jest jeden przepis na ambrozję, który zapisywałam przy Was. Tutaj jest napisane: ambrozja potrafi przywrócić Simom życie. I cały przepis jest ozdobiony takimi złotymi kryształa, kryształkami, złotymi plambobami. Myślę, że wygląda to bardzo ładnie. Dalej mamy czas zabawy, gdzie zostały umieszczone zdjęcia wszystkich zabawek, które najlepiej zapamiętałam, a które należały do rodziny Kirmowskich. Też bardzo urocze strony, bo miło kojarzą mi się te przedmioty i no, pamiętam po prostu każdy z nich. Tutaj również strony, które bardzo mi się podobają, opowieści wieszaków, czyli takie najbardziej mm, kojarzone przeze mnie i przez Was zresztą też, e, ubrania z S jak Simsy, bluza Julii, sukienka Bianki, spodnie Bianki, sukienka Julii, Julia w stroju bladej parówki oraz tutaj taki mały wzór fioletowej zebry. Tutaj przechodzimy do książek wszystkich napisanych przez Julię, bo Julia była pisarką. Na tych brzegach wypisałam wszystkie ich tytuły. Ja tutaj z boku takie małe statystyki, ile napisała bestsellerów, ile przeboi, ile gniotów i ile w sumie stron oraz zdjęcie jej różowego laptopa, na którym te wszystkie książki tworzyła. Tutaj znajduje się galeria rodzinnych obrazów, jakie e, wisiały właśnie w domu Kirmowskich. Większość z nich jest namalowana przez Virginię, zwłaszcza te e, portrety kotów, które możecie tu oglądać, czy też portret Julii. Tutaj jest też zdjęcie Julii i Michała z Egiptu. Jest też bardzo pamiętny obraz z pierwszego domku. Sami mi zresztą pisaliście, żebym go tutaj umieściła, więc go umieściłam.
Okej, moi drodzy, przechodzimy dalej. Tutaj mamy odtwarzanie sceny ze starej fotografii. E, chodziło o budowanie iglo. Tutaj właśnie mamy starą fotografię, jak rodzina Kirmowskich budowała iglo, a tutaj nową, e, co zresztą mogliście oglądać na filmiku. Dalej mamy moją honorową stronę, a mianowicie posąg dziedzictwa, e, który udało się zrobić Julii. Tutaj on... Zrobiłam go w stylu takim złotym, tutaj na dole jest napisane Julia Kirmowska, co może być widać dosyć słabo, ale strony prezentują się bardzo fajnie, jestem bardzo dumna z tego posągu. Zresztą też mogliście oglądać w takich dwóch moich specjalnych filmach, jak Julia ten posąg dziedzictwa sobie zdobyła. Następnie mamy stronę z powiedzonkami, które można było zapamiętać. E, są cztery, <laughs> takie, takie, które e, ja zapamiętałam i które Wy mi przytoczyliście. U góry jest taka ozdobna e, taśma z serduszkami. Dalej mamy domowy zwierzyniec. Tutaj są fotografie wszystkich e, zwierzaków, e, jakie mm, przebywały w rodzinie Kirmowskich, począwszy od rybki, biedronki, rybek Michała, papugi Mateusza, po wszystkie nasze kociaki. Dalej jest nekrolog dla zwierzaka, właściwie dla zwierzaków, dla Zoi oraz Dastana. Tutaj jest zdjęcie, jak się bawili ze sobą, kiedy byli mali. No a tutaj właśnie takie krótkie wspomnienie o nich. Dalej mamy stronę ze zgubioną rzeczą. To była właśnie kocia zabawka foliowa kuleczka, która zgubiła mi się gdzieś na kilka odcinków, a potem odnalazła się w skrzynce z zabawkami. Następnie rzeczy, które dziedziczymy. Tutaj mamy takie różne rodzinne pamiątki, które e, myślę, że będą zawsze przekazywane dalej z pokolenia na pokolenie. E, kolejnym Kirmowskim, właśnie pamiątki z wycieczek e, do Egiptu i do Chin oraz takie różne trofea, które udało im się zdobyć, czy to Biance, czy Virginii, czy na przykład Mikołajowi. Moja rączka odrysowywana, <laughs> ta, w której trzymam myszkę, kiedy nagrywałam S jak Simsy. Myślę, że też fajnie wyszła, razem z podpisem w skali jeden do jeden. Dalej mamy stronę z takimi e, cechami wyglądu, które moim zdaniem po sobie dziedziczą. Zaznaczyłam tylko brwi i policzki, ponieważ nie widzę w sumie nic takiego innego, co, co by po sobie dziedziczyli. Dalej mamy dziedziczenie, ale bardziej cechy charakteru. Tutaj dodałam, widzicie, takie kolorowe chmurki. Mamy dążenie do celu, miłość do muzyki oraz to, że kochają zwierzaki. Tutaj są takie różne kolorowe obrazki.
Dalej strony z tym, czym, w czym teraz rodzinie powodzi się lepiej i w czym gorzej. Nie ma w sumie tego zbyt wiele, bo myślę, że ich życie jest ogólnie na podobnym poziomie cały czas. Dalej świadectwo statusu społecznego, czyli ich obecny dom, przynajmniej ten, który widzieliście jako e, ostatni na nagraniach. Bardzo duży dom. Także myślę, że świadczy o tym, że dobrze im się powodzi. Tutaj list, który pisałam ostatnio do przyszłych pokoleń. Myślę, że wyszedł całkiem fajnie i trochę wzruszający jest. Tutaj wycinek z gazety o tym, jak mroczny kosiarz pojawił się na weselu. Wszyscy chyba zawsze będziemy wspominać te zdarzenia, także idealnie nadało się do gazety. Dalej mamy zawody, jakie wykonywała cała rodzina. Tutaj była rubryka na wymarzone zawody, ale oni zawsze wykonywali zawody, o których marzyli, także tutaj też zmieniłam na wykonywane zawody i to są zawody, których się podejmowali. Następnie mamy to, jak im powodziło się z pieniędzmi. Tutaj wykres, on się w sumie zmieniał chyba trzy razy, bo po tym odcinku, jak mi przypomnieliście, dodałam karnety festiwalowe, a po nagrywaniu tego, jak Julia zdobywa posąg dziedzictwa, dodałam tutaj, że wygrała na loterii te pieniądze, a nie pozyskała je kodem. <laughs> W sumie tak było, możecie zobaczyć. Tutaj wspólna rodzinna rywalizacja, wstrzymywanie oddechu w basenie zimą, <laughs> trochę ekstremalny sport, na szczęście wszyscy przeżyli, nikomu nic złego się nie stało, a zwyciężczynią okazała się Emilia. No i oczywiście pamiątkowe zdjęcie z tego dnia. Nawet tutaj z tyłu paparazzi się załapał na tym zdjęciu. Tutaj mamy kilometry miłości, czyli to, jak daleko od siebie teraz są poszczególni członkowie rodziny. Są tu zaznaczone tylko dwa miasta, mianowicie Hidden Springs, w którym został Mateusz ze swoją rodziną, i Sunset Valley, w którym obecnie przebywa reszta rodziny. No i tutaj dokleiłam tą niteczkę, tak jak było zasugerowane, i jest napisane, że bardzo daleko w simowym świecie, bo praktycznie niestety nie mogą się odwiedzać, jeśli są w różnych miastach. Takie prawo Simsów smutne. Dalej mamy list do Julii Kirmowskiej, tutaj ze zdjęciem, który też myślę, że wyszedł mi dosyć fajnie. Akurat idealnie mi się tu zmieścił, też taki dosyć nostalgiczno wzruszający. Tutaj strony, na których jest opisane, jak Kirmowscy okazują sobie miłość. Też widzicie, pojawiło się tutaj trochę więcej kolorów niż wcześniej.
Ładnie to teraz wygląda. Rodzinne podróże. Bardzo lubię te strony, bo moim zdaniem bardzo ładnie wyglądają. E, tutaj podróż Julii i Michała do Alsimhary oraz podróż Bianki i Mikołaja do Shangsimla. I takie różne zdjęcia z tych wycieczek. Ładnie to wyszło. Tutaj poczucie własnego miejsca w świecie, czyli skąd pochodzi rodzina Kirmowskich z Sunset Valley. Tutaj właśnie taka mała ulotka jakby z Sunset Valley, też fajnie to wygląda. Dalej mamy mapkę Sunset Valley z różnymi tutaj y, ważnymi, zaznaczonymi miejscami, co niestety one są na czarno i widać je na tej mapce dosyć słabo, ale jak się ktoś przyjrzy, to można spokojnie odczytać wszystkie. Tutaj to, jak bardzo czują się osiadli y, tam, gdzie się znajdują. A propos Bianki, a propos Virginii, że Virginia moim zdaniem jest ptakiem w klatce uwięzionym, a Bianka i jej rodzina to wędrowne jaskółki. Dalej mamy też strony, które bardzo mi się podobają, jak mi wyszły tutaj z tymi wszystkimi kreseczkami i szlaczkami. To jest miłosna mapa życia Bianki i Mikołaja. Właśnie jak się poznali, poszczególne etapy ich znajomości, te trochę bardziej burzliwe i te trochę mniej. Myślę, że ta mapka wyszła bardzo fajnie i naprawdę po- podoba mi się. To są chyba też jedne z moich ulubionych stron. Tutaj strony, które też mi się bardzo podobają, e, gdzie mieszkała Julia i tutaj są wszystkie domki i wszystkie miasta, w których właśnie mieszkali Kirmowscy, w których e, mieszkała Julia. Też bardzo podobają mi się te strony, bo lubię właśnie różne domy w Simsach, lubię różne miasta i tak fajnie to się razem tutaj łączy. Następnie strona z... Oryginalnie strona powinna być z tym, czy się czegoś żałuje, natomiast ja tu umieściłam takie chmurki, w których są poszczególne kwestie, nad którymi musiałam się dłużej zastanowić, zanim dokonałam jakiegoś wyboru wpływającego na życie Kirmowskich. Tutaj dosyć kolorowo mamy zdjęcia ze wszystkich urodzin, jakie obchodziła Julia. Różne właśnie fajne wspomnienia tutaj są, także też dosyć fajna strona. Tutaj dziesięć rodzinnych zagadek, chyba trochę mniej, ale <laughs> chyba trochę mniej niż dziesięć, ale różne takie fajne bugi, które ja pamiętałam i też które wy pamiętaliście dzięki waszej pomocy, udało mi się tutaj zamieścić. Także fajnie to dosyć wygląda, można sobie przypomnieć różne dziwne sytuacje, na jakie natrafiliśmy razem. Tutaj rodzinny sekrecik <laughs> i zdjęcie o tym, jak Julia pomogła pogodzić się Biance i Mikołajowi, ale cii, to tajemnica.
Wykaz <laughs> nasilenia różnych kłótni, jakie tutaj miały miejsce w rodzinie. No pamiętamy, że największą kłótnią jest właśnie ta między Bianką a Mikołajem, ale na szczęście ona już jest e, historią, przynajmniej tak myślę. Bo mamy tutaj dalej właśnie świadectwo pojednania Bianki i Mikołaja razem z ich zdjęciem. Następnie zeznania świadka. A propos jakiegoś e, wydarzenia, tutaj jest akurat zdjęcie, jak Julia dzięki Zoi dostała drugą szansę y, na dłuższe życie od mrocznego kosiarza. Też dosyć ciekawa i niespodziewana przez nikogo, myślę, sytuacja. Dalej mamy różne cechy. To też ostatnio wypisywałam poszczególnych członków rodziny, takie moje ulubione i kiedy się objawiły. I tutaj tekst przysięgi małżeńskiej. <laughs> Czy będziesz kroił dla mnie warzywa? <laughs> To mój komentarz, kiedy Bianka i Mikołaj brali ślub. I tutaj mamy właśnie jeszcze te strony, które wypełniałam na samym początku, kto jest kim, ze wszystkimi zdjęciami członków rodzinki Kirmowskich. Bardzo fajna strona, fajnie też można sobie ich wszystkich naraz zobaczyć. No i to, moi drodzy, byłoby już wszystko w tej książce. Tak ona się teraz prezentuje. Możecie zobaczyć, jaka teraz jest gruba. Trochę się zmieniła grubość, trochę się pofalowały kartki. Jest wypełniona i moim zdaniem ukończona. I podoba mi się to, jaką formę przybrała. Fajnie, że właśnie mogliśmy ją tworzyć razem. Okej, moi kochani, tak to się właśnie prezentuje. Tak się prezentuje wypełniona, ukończona kronika rodziny Kirmowskich. E, mam nadzieję, że Wam się podoba. E, dajcie znać, która z tych stron, albo które z tych stron, jeśli nie możecie wybrać jednej, e, podoba Wam się najbardziej. Jestem ciekawa po prostu Waszych opinii na ten temat, która według Was wyszła najfajniej. I co, pozostaje mi jeszcze raz bardzo Wam podziękować za tak aktywny udział w tej serii, za wszystkie Wasze cudowne komentarze z Waszymi wspomnieniami, za wszystkie maile, za wszystkie zdjęcia, które mi tam wysyłaliście. Po prostu wow, mega się cieszę, że to jest nasze wspólne dzieło. Gdybym tworzyła ją sama, na pewno byłaby uboższa i nie przypomniałabym sobie aż tylu rzeczy. Także fajnie było to naprawdę z Wami powspominać, będę bardzo mile wspominać tę serię. A ta książka stanie się moją cenną pamiątką, do której z pewnością co jakiś czas z uśmiechem będę zaglądać. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas w tym odcinku i ogólnie przy tej całej serii. Jeszcze raz wielkie dzięki, buziaczki i pa pa!